Siemaneczko, uszanowanie. Dzisiaj mamy sobotę. Dzisiaj będzie akcja koszenie pszenicy. Wczoraj też była akcja koszenie pszenicy. Ale dziś będzie większa akcja koszenie pszenicy, także coś pokamerujemy. To już dwa zasieki nasypane, kurde. W tym roku tak pszenica daje plon, że hej! Że hej, hura! Kto nie skropił. No dobra, panowie, panie. Tutaj jeszcze pasuje zrobić to pleksa. Wczoraj nasypaliśmy tutaj trzy pełne zbiorniki z bizona. I maszyna wytrzymała. No to super, cieszę się. Czyli tak, zalewamy. Przewód tam mi trochę wisi. Zalewamy olej napędowy do... Już do niego to już może nie trzeba. Wystarczająco jeszcze ma. Wyciągamy graty. 30 pojedzie z headerem. Zetor weźmie dwie przyczepy. A 80 jak to 80 z wozem przeładowczym pojedzie. Będziemy z góry ściągali i wsypywali na przyczepy. Czyli dzisiaj 80 się trochę napracuje. Podociera się trochę jeszcze. Przewód muszę tutaj wymienić, bo wczoraj stanął obrotomierz pod koniec dnia. Zaczniemy od wymiany przewodu. Ślimak był ostatnio wymieniany. Czyli ten element. No i to wszystko kurwa do maści. Jak kiedyś robili, to było dobrze, a teraz tak wszystko się pierdaczy. Dobra. Wyjeżdżamy. Wleję mu z 20 litrów ropy oleju napędowego. I będziemy działały. Będziemy działać. I tutaj te siatki jeszcze założę, bo wciąga kurde bele. Tę słomę, to wszystko tutaj. Nie, trzeba jeszcze wydmuchać. Tak. Wyprowadzamy sprzęty. Zaczniemy od najstarszego, najmłodszego ciągnika, ale największego. Dzisiaj główną akcję to będzie Zetor odgrywał. Będzie ciągnął dwie pełne przyczepy pszenicy. Dasz radę? No pewnie, że dasz. A tobie też coś damy do roboty. Ty pociągniesz header, bo headeru nie wolno ciągnąć szosą na kombajnie. Tylko Znaczy przed kombajnem, tylko za kombajnem można go ciągnąć. Przyjechał do nas szwagier. Czyli tak, Krzycho będzie jechał kombajnem. 30 będzie jechał nasz tato. A szwagier będzie jechał albo Zetorem, albo 80. Jak się pomyśli. No. Pan Jacek już wyjechał, kurde bele, Zetorem. Tam trzeba będzie zaczek przysztukować. I przyczepy podczepiać. I witaj przygodo. Cześć Gieniek. Kurde bele. Zaczepu tu nie ma, pasowałoby, żeby był. No tu jest. Zaraz go wmontujemy sobie ładnie, pięknie. Z tym korzeniem to jest nie tak, że hop siup. Trzeba wszystko przygotować na początku. Pozaczepiać, poszczepiać, porobić. No, widziałeś ta? Trzeba header przyczepić do 30. Najpierw. To już Krzycho cofa. Do tyłu, bo do przodu cofać się nie da się. Chociaż niektórzy do przodu cofają. Widziałeś pan? Muszę przesmarować maszyny. I ogień. I akcja znicz. Czyli wszechstronna. Dużo ludzi w ogóle. Tu partia obornika czeka na wywiezienie na ściernisko, ale na razie musimy wszystkie pola powykaszać. Nie ma tyle obornika, żeby wystarczyło na wszystkie pola, ale te raz tu, w tym roku tu, w tym tam, tu i tam. Jakoś to się tak do kupy składa. Pan Jacek już zbiera sprzęty. A czy dobrze sita poustawiane? Co ty tu robisz, kurde bele? O. Poszła stąd. Kurde bele. Jedziemy. Patrzcie, jaką piękną wodę z lodem. Akurat się rozmarznie na później. <clears throat> Ogień na dwa sprzęty. Dobra, akcja. 80 jedzie szwagier. A ja za Torixem jadę. Na dwie przyczepy. Zobaczycie, jaka dzisiaj będzie akcja. Będziemy na te dwie przyczepy musimy nasypać pełne. I ja pojedzie się sprzeda. Na resztę na tą przyczepę i się coś tam przywiezie do domu. A to szwagier spod samiuszkich Tater. Nie dogoniłem szwagra, kurde bele. Wakacyjna pora, taki ruch jest na szosie tutaj głównej 17. Zobaczcie, cały czas jadę z auta. No ja mam jeszcze dwie przyczepy. To już w ogóle będzie wyczyn stąd wyjechać. Tu się dzisiaj zacznie kosić, ten malutki kawałeczek się wykosi. Tu się postawi cały sprzęt. A później jest tam drugie pole na górze. I tu się będzie, kurde bele, przeładowywać.
A kurczę, że hej! Będziemy sypać. Zaraz. Na przyczepę pierwszą. To pójdzie do sprzedania to zboże pójdzie. Dawaj w czapkę, syn! Ej! Czapkę!
Zobaczcie, jakie piękne niebo. Myśmy nasypano to przyczepę, że hej. Pewnie z 5,5 tony będzie. Kurde bele.
Jak się dożyje, to tą przyczepę zrobimy jej remont. Po sezonie. Zrobi się wywrotkę na dwa siłowniki. No, jeszcze fachowe burty wstawi. Takie te trapezowe. O kurde, się pyli z tego zboża. To Stasiek teraz wysypie na przyczepę tutaj. Wyjdziemy na dół, to zsypiemy. I ja zapierdzielam na skup. Dwie przyczepy to pewnie będzie kurde bele. Po 5,5 tony nasypane w tych przyczepach. Tak nawalone, że hej. Pszenica nawet ładnie sypie. W tym roku, powiem dla was. To się kurzy strasznie, piorun. Po tych deszczach pewno. Tam już szwagierek pojechał. Ja tu jeszcze podpinam przewody od hamulcy. Czy tam od hamulców, jak tam wolicie. Jak to mówi, tak żeby każdemu pasowało. 14:38. Ten skup jest czynny do godziny 19. Ma co dygać? Jak gadacie, to będzie ton? Pewnie z 11 ton będzie tego ładunku. Pszenicy, netto. To zobaczymy. Jeszcze sprawdzałem, czy światła są.
Poszedł! Zaraz ja to już spuchnie. Dobra, będziemy się ważyć. No. No i dobra. Rozładowane. 10 320 kg. Znaczy 10 ton 320 kg, no tak powiem. No do domu kierunek. Zboże sprzedane. Coś jeszcze nakosimy dzisiaj na polu, tutaj u siebie, na domowym polu. Godzina 17. 2 godziny jestem z powrotem ze skupu. Jakiś znajomy golfik. <clears throat> Dobra, idę się zorientuję, jak sytuacja. Co krzyki robią? Jaki dalszy plan działań jest? Podmiana przyczep. Ta przyczepa z Zetorem teraz jest dlatego, że to będzie wożone teraz do tej stajni, czyli ten garaż, co mamy, co tam trzymamy ciągniki, a 80 tam się nie zmieści, bo jest za wysoka. Zetor wchodzi na styk. I tu kosimy hektar 60. Oczywiście pszenicę. Teraz fajna pora na koszenie. Chłodno. Tu przy lesie fajnie. A tam już wyjebane do lasu. Jakieś szmaty.
Krzycho za operatora, za kombajnistę. Lubi tę robotę, widzę. Podobała się dla jego. Tu trochę wylęgnięte zboże. Ale coś tam idzie. Tutaj chyba mamy najsłabszą pszenicę. Jak się patrząc na nią. Już złapało ziemi. Tu, tak? O!
No dobra, i tak to dzisiaj dzień u nas mija. Jeszcze jakieś trzeba będzie ognisko wieczorem ze szwagrem zrobić. Ale tego to już nagrywać nie będziemy. <laughs> Po jakim zimnym piwie się zrobi. A, i kociołka się zrobi tego panoramiksa. I tak, to jakby wykosił, ale tego dzisiaj nie wykosi. Dwa razy naokoło przejedzie i tyle pewnie. Reszta się jutro po kościele zrobi. No i mało to zostanie już w sumie. Chociaż jeszcze kawałek, jeszcze będzie ze 2 hektary oprócz tego. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie, miłej, spokojnej jutro, bezpiecznej niedzieli. Spędzonej w gronie rodziny. Uśmiechu dużo na twarzy i wszystkiego, czego wam się tylko marzy. Pozdrawiam. Na razie, trzymajcie się, cześć.